Niedaleko Krakowa, w stronę Zakopanego, swoją drogą to są okolice, w których mieszka moja i wujasa też rodzina, przeszła ogromna fala powodziowa, przez którą ludzie mają poniszczone całe domy. Pojechaliśmy tam, żeby im pomóc.
Woda była dotąd, tak jak pan dotąd była woda. Na całym mieszkaniu. No, widzi pan, jakie panele są.
No tak.
Tego nie ma, tego nie widać w tym momencie, no wiadomo, nie? To było w niedzielę, ta fala, to było w poniedziałek.
Chciałbym osobiście pomóc i przekazać na Państwa ręce dziesięć tysięcy, które mam nadzieję, że w jakiś sposób, w jakiś sposób pomogą, żeby te szkody naprawić.
No to
Na naprawę na Państwa ręce dziesięć tysięcy od nas, dziesięć tysięcy złotych dla Państwa w ramach pomocy.
No proszę.
Chciałem Wam to przekazać. Wiem, że tutaj skala zniszczeń to jest jakby jakaś kropla w morzu.
Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy. Wszystkiego dobrego.
No, dziękuję.
Przyda się przy naprawach, wszystkich remontach. Naprawdę, w sensie to my przyjechaliśmy, żeby pomóc. Pan na pewno wykorzysta te pieniądze dobrze, lepiej i
bardzo dziękuję.
przydadzą się chyba, co?
Bardzo.
Ja przekazuję, bo, bo zostaliście tutaj poszkodowani bardzo, więc...
Dobra, dziękujemy. Ja.
A my jesteśmy z okolic.
No, no tak, podzięk...
Nie ma sprawy.
<laughs> Dziękujemy naprawdę.